Chcieliśmy Ci zrobić niespodziankę. Właśnie, stęskniliśmy się. Mogliście się wytrzymać do weekendu. Nigdy nie wiemy, czy przyjedziesz. Nie zawitałeś do nas od trzech tygodni. Mam dużo nauki. Mama bardzo tęskniła. Skoro mnie zobaczyliście, możecie już iść Porozmawiamy chwilę Ledwo udało mi się przekonać opiekuna Widziałaś Cóż, więc idziemy Niech cię uściskam Chodźmy Juanito musi się uczyć w porządku. Jedziemy, ale czekamy na ciebie w weekend. Postaram się. Kocham cię, Juanito. Na razie. Zobacz, żeby nikt ich nie zobaczył. Proszę. Ja Przeszło ci trochę? Si. Zdajesz sobie sprawę, co chciałeś zrobić? Niech mnie pan ukaże, ale oszczędzi mi kazań. To nie wymówki. Porozmawiajmy. Nie chcę. Okropnie się czuję. Wolę pójść do pokoju. Dobrze, odpocznij. Jutro do tego wrócimy. Kochana siostrzyczko, tęsknię za tobą. Dawno się nie widziałyśmy i mam ci tyle do opowiedzenia. Minie trochę czasu, nim zostanę lekarką i będę zajmować się takimi dziećmi jak ty. Tak bardzo chciałabym pomóc. Teleton to nie tylko sposób zbierania środków finansowych. Chodzi o zjednoczenie wszystkich Meksykanów we wspólnym celu niesienia pomocy potrzebującym. Teleton ma pomóc naszym dzieciom, dlatego wszyscy powinniśmy wziąć w nim udział. Zróbmy to w naszej mocy. Nie suma ma znaczenie, a gest dobrej woli. Liczą się Wasze dobre chęci. Och,랄,que todos współpracować. Bardzo się cieszymy z tej zbiórki, prawda? Dziękuję ciociu, że załatwiłaś mi przepustkę i mogłam wyjść. To szczytny cel. Naprawdę robimy dużo dobrego. Ostrożnie jest bardzo ciężka. Od razu pójdziemy ją oddać. Nie możemy się spóźnić, bo będą mieli pretensje. Pomóż mi. Warto być hojnym, kiedy chodzi o taki cel. Wszyscy w szkole dali dużo pieniędzy. Tak, naprawdę jest ciężka. Wiesz, kto jeszcze musi się dołożyć? Kto? Mój ojciec. Peter przekaże mu numer konta i poprosił o dużo pieniędzy. Na szczęście numer jest bardzo prosty. Dziewięć, dziewięć, dziewięć właśnie tak. Nie obchodzi mnie to. Rozmawiałem z dyrekcją schroniska dla nieletnich. Mamy pozwolenie na odwiedziny. Nie chcę tego załatwiać przez prawnika. Proszę to zrobić. Do widzenia. Jaki waleczny. Trzeba wywalczyć sobie szacunek, inaczej ludzie wejdą ci na głowę. Ja też o wszystko muszę się wykłócać. To miłe uczucie, kiedy ktoś coś dla ciebie robi. Tak będzie częściej. Nie. Powinnam Cię przeprosić. Dlaczego? Chodzi o Marcelino. Byłam zła i wyładowałam się na Tobie. Zapomnij o tym. Poczekaj. Załatwione. Dziękuję. Sama widzisz. Możemy zobaczyć się z Marcelino. Nie wiem, jak Ci dziękować. O to chodzi w związku: o zaufanie i wsparcie. Naprawdę mi pomogłeś. Liczę na Twoje wsparcie w niedzielę, jak będę robił piruet. O czym mówisz? Nie wspominałem Ci o akrobacjach powietrznych? Kiedy w końcu pójdziemy na zwykłą randkę? Kino, kolacja? Najpierw spotkanie z Marceliną. Wszystko będzie dobrze. Co jeszcze muszę zrobić, żebyś mi zaufała? Profesor Madariaga mówił, że dzisiaj zaczynamy treningi. Przekonał panią Lulu, żeby przeprowadziła przesłuchanie? Nic o tym nie wiem. To chyba odgórna decyzja. Musimy z nim porozmawiać. Profesor Madariaga nie ma teraz czasu, a rozmawia z matką jednego z uczniów. To naprawdę pilne, wykluczone, nie mogę mu przeszkadzać. Biegnijcie na salę, na zajęcie. Na salę? Dlaczego tam? Widocznie pani Lulu wprowadziła jakieś zmiany. Jak tylko profesor Madariaga będzie wolny, przyślę go do was. Nic się nie wyjaśniło. Oby zajęcia były stańca jazzowego, to jej specjalność. Skąd wiesz? Od ojca, ona była kiedyś uczennicą tej szkoły, później studiowała taniec. Wolałabym, żeby w treningach nic się nie zmieniło. To dziwne, że zajęcia będą na sali. Może chce wprowadzić jakąś nową technikę. Pomysł, że grupa jest otwarta dla wszystkich, to dla niektórych prezent prosto z nieba. Wydaje mi się, czy. Co? Czy zapadła ci się twarz? Albo urósł nos sama, nie wiem. Bardzo śmieszne. Bez obaw, chirurgia plastyczna potrafi zdziałać cuda. No zacznij oszczędzać, bo czekacie sporo zabiegów. Ale w końcu zrobią z ciebie bóstwo. Gdzie Celina? Chyba nie liczyłaś, się, że się tu pojawi. Potrafisz być złośliwa. Chodźmy. Co tu robicie? Zawsze to samo. Przestało mi się to podobać. Mnie też. Co to? Coś, co byłam ci winna. Mnie? Zobacz. Co to ma znaczyć?